Panowie i panie, kryptowiadomości, subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. Binance listuje token tao. tao jest obecnie na trzydziestym drugim miejscu CoinMarketCapu. Jeżeli nie wiesz, czym jest kryptowaluta tao, to zapraszam do filmu. Dalej. Amerykańska Komisja do Spraw Giełd i Papierów Wartościowych S E C powiadomiła giełdę Uniswap o wszczęciu postępowania. Pozew koncentruje się na potencjalnym oferowaniu przez Uniswap niezarejestrowanych papierów wartościowych oraz niezarejestrowaniu się jako broker lub giełda. Wynik pozwu będzie miał znaczące konsekwencje dla sektora kryptowalut i zdecentralizowanych finansów. Możliwe, że ustanawiając precedens dla przyszłych działań regulacyjnych. Prawnicy wypowiadają się, że postępowanie Fedu w oskarżeniu kryptopodmiotów jest niekonstytucyjne. Wynika to z faktu, iż Gensler pomija cały proces wprowadzenia regulacji, wymuszając je.
Tak się nie robi. Panowie, wychodzimy.
Dalej, na solanowych altcoinach ze względu na zapychanie się sieci mamy ostatnią mocną korektę, co daje mi szansę na zwiększenie pozycji. Łysy wkrótce będzie dokupował. Mam kilka coinów na oku. O wszystkim będę pisał na żywo na Discordzie. Zapraszam. Myślę, że po wprowadzeniu aktualizacji solanowej będzie mocne odbicie. Dalej, w ciągu ostatnich tygodni jest mocny hype na sieć Base. Należy jednak pamiętać, że Base jest zdecydowanie wolniejszy niż Solana. Pięciokrotnie wolniejsze bloki i od dziesięciu do sześćdziesięciu razy niższy T P S. Transaction per second. Największy blok Base wczoraj miał ponad dziewięćdziesięcioczteroprocentowy współczynnik niepowodzeń. To więcej niż Solana, nawet w momencie, kiedy Solana się zapycha poprzez wprowadzenie protokołu Quick. Do tego Base jest scentralizowany i nie posiada takiego bezpieczeństwa jak Ethereum. Wniosek jest następujący. Pomimo że Base jest wyjątkowym kasynkiem na tą hossę i sam inwestuję w memcoiny na Base, to długoterminowo królowa jest jedna. Dalej. Zen ogłasza współpracę z PayPalem. Możemy teraz przesyłać pieniądze bezpośrednio z PayPala na konto Zen. Z moim kodem B T ZEN otrzymasz sześćdziesiąt dni konta Platinum za darmo. Link pod filmem. Dalej. State Street przewiduje, że w czerwcu stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych zostaną obniżone o pięćdziesiąt punktów bazowych, a w całym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym o sto pięćdziesiąt punktów. Pomimo narracji rządowej, że gospodarka ma się bardzo dobrze i nie ma potrzeby obniżania stóp procentowych, rynek wycenia, że właśnie to będzie miało miejsce w nadchodzących miesiącach. State Street widzi słabnącą gospodarkę, rosnące niespłacane zadłużenie na kartach kredytowych i wyższe koszty kredytu dla biznesu. Rynek opcji wycenia jednak, że do obniżek dojdzie dopiero w sierpniu tego roku. Ważne, żebyśmy śledzili decyzje dotyczące stóp procentowych. Ich dynamiczne obniżki zwykle są skorelowane z gorszym czasem w gospodarce i na rynkach finansowych. Myślę natomiast, że w związku z wyborami w Stanach Rządzący zrobią wszystko, żeby odwlec recesję w czasie. Dalej. Z Dalekiego Wschodu dochodzą informacje o tym, że Chiny mają wprowadzić spotowe E T F-y na Bitcoinie, a to spowodowałoby znaczący napływ chińskich inwestorów do B T C, zwłaszcza biorąc pod uwagę ich dużą alokację w E T F-ach na złocie. Obserwujemy.
Jest wszystko w porządku, jest dobrze, dobrze robią. Dobrze, wszystko jest w porządku.
Dalej, wkrótce ma paść decyzja dotycząca spotowych E T F-ów na Ethereum. Myślę, no, że bardzo mało prawdopodobne, żeby S E C dał zielone światło w najbliższym czasie. Odrzucenie spowoduje dalszy przepływ kapitału z Ethereum do szybszych blockchainów, jakich sami wiecie. Dalej, podczas eventu Intel Vision Intel zaprezentował swój chip A I o nazwie Gaudi trzy. Gaudi to bezpośredni konkurent popularnego procesora H sto firmy Nvidia. Gaudi trzy nie tylko dorównuje H sto, ale także go przewyższa w szkoleniu i wdrażaniu modeli sztucznej inteligencji. Oferuje o czterdzieści procent większą efektywność energetyczną i o pięćdziesiąt procent szybsze przetwarzanie danych. Intel twierdzi, że Gaudi trzy może trenować duże modele językowe do jeden przecinek siedem raza szybciej niż H sto i działa średnio jeden przecinek trzy razy szybciej przy wnioskowaniu niektórych modeli językowych w porównaniu do H dwieście firmy Nvidia. Może warto obserwować akcje Intela. Subskrybuj, lajkuj, nara!